Dostałem fantastyczną polecajkę od jednego z moich wspierających. Jeszcze to na wrzesień właściwie było, ale wrzucam to z lekkim opóźnieniem. Natomiast jest to materiał z dedykacją dla Damiano Kiełbasiano. A jak kojarzycie ten nick, to wiecie, że mówiąc fantastyczna polecajka, jest to tęga ironia. Film, który chętnie to bym albo wyłączył zaraz po włączeniu, albo po prostu cały przewinął, no ale musiałem jakoś przebrnąć, więc postaram się wam powiedzieć, co z niego wyniosłem, o czym jest. Może być ciężko, mogę mieć jakieś zaniki pamięci, mogę nie do końca wiedzieć, o co tak naprawdę tutaj chodziło, ale to nie dlatego, że jestem aż tak głupi, tylko dlatego, że mam wrażenie, iż ten film... Nawet nie wiem, czy to jest produkcja pod jakieś kina studyjne, chociaż zdjęciowo trochę tak wygląda, ale jest to <laughs> bardziej jakaś, mam wrażenie, zaginiona V H S ka sprzed wieku, ale tak naprawdę to nie, bo film z dwa tysiące osiemnastego, no w każdym razie. Będą tutaj jakieś spoilery, bo film ma już siedem lat, a poza tym to pewnie nikogo zbytnio nie obejdzie. Natomiast też bez jakichś detali, bo opowiedzieć tutaj detale to by były chyba trzy zdania, więc jak chcecie posłuchać <laughs> o wspaniałym filmie, to zapraszam. Dzięki Kiełbaska za cudowną polecajkę. Antrum jest też rozwinięcie tego tytułu The Deadliest Film Ever Made. <laughs> Oczywiście. W każdym razie na tyle tajemnicza produkcja, że ciężko jest znaleźć nawet jej opis, a przynajmniej jakiś taki, który realnie mówi, o czym ten film opowiada. No ale powiedzmy, że jest siostra, jej młodszy brat, wchodzą razem do lasu narobić hałasu, a tak naprawdę to otworzyć krąg piekielny. W sumie to chyba po to, żeby spróbować tego chłopca jakoś pocieszyć. Generalnie chodzi o to, że musieli uśpić psa i teraz ona z nim łazi po lesie i tam się odbywa pewnego rodzaju rytuał, a tak naprawdę w połowie filmu to ona mu mówi, że nie, ja tylko żartowałam, to ta księga, co tu mam i co robimy, jakieś czary mary z niej, to wszystko sama wymyśliłam, ja to narysowałam w ogóle. Chciałam cię pocieszyć po tym, że piesek umarł. Okej, ale zanim do tego, to jeszcze jest trochę ważnych wydarzeń, bo to jest trochę film w filmie. Częściowo jest to też found footage, taki horror dokumentalizowany, a la folk horror jakiś. No i generalnie mamy taką opowiastkę o tym, że właśnie był pewien film, ale obecnie uznaje się go za zaginionego, bo część ludzi go faktycznie gdzieś tam zobaczyła, ale potem wszyscy zginęli, wszyscy umarli w jakichś dziwnych okolicznościach, czyli trochę takie dziwne oszukać przeznaczenie. No więc generalnie kina, które miały to, inne kina, które miały to wyświetlać właśnie po jakimś pokazie festiwalowym, zbanowały możliwość tego pokazu, no bo skoro ludzie umierają po tym filmie, no to chyba my go nie chcemy. No i generalnie się o tym opowiada, a potem się mówi, że jednak jest jeszcze gdzieś jakaś tam kopia, jedna, jedyna, która się zachowała.
No i wy ją zaraz obejrzycie. No więc po tym wstępie nam ten film puszczają. Ja myślałem, że to faktycznie <laughs> będzie jakieś, wiecie, skoro tak zostało we wstępie napompowane, że tam ludzie giną, że to jest takie w ogóle przerażające, porażające, śmiercionośne dzieło, to tam się naprawdę coś podzieje. Chociaż widziałem od początku, że niski budżet, bardzo niski, ale myślałem, że może jednak coś. Ale nie. Tam chodzi laseczka z tym młodszym bratem po lesie, kładą jakieś gałązki, próbują zrobić jakiś rytuał, mamy jakąś figurkę bożka, diabła, znaczy bożka, Jezuska. Um, <laughs> no i generalnie jakąś księgę, którą właśnie to ona sama spreparowała. I poza tym niewiele nic, niewiele więcej nic tak naprawdę powinienem powiedzieć, a generalnie to dużo symboliki, dużo właśnie no, czegoś na zasadzie, że tu jakiś symbol, tam jakiś symbol, tu może jakiś Cerberus wyskoczy, tu może jakiś demon, tu może wejdziemy do kręgu piekielnego, ale ten krąg piekielny to właśnie kilka patyków ułożonych w lesie, a la Blair Witch Project, tylko że tam to było dobre, i wykopywanie dziury w ziemi, jakby komuś grób kopali, na zasadzie, że tam mają ten krąg otworzyć. I chodzą i biadolą po prostu, aż trafią na jakichś dzikusów, którzy porywają tę siostrę, zamykają ją w klatce, potem ona się uwalnia, potem próbuje uratować brata, koniec końców to brat niby przeżył i ona też, i jest napisane the end, czyli koniec, jak ktoś nie wie. Po czym jeszcze jest pokazane jednak po tym, że ona siedzi w namiocie i ktoś się zbliża do tego namiotu, ale to chyba tylko brat, nie wiem, i znowu się kończy i jeszcze tam parę zdań jest już po obejrzeniu właśnie, tak jak było we wstępie, jako takie ala podsumowanie. No to opowiedziałem wam cały film. A teraz jeszcze by wypadało powiedzieć, chociaż już to zasugerowałem, co sądzę o tym dziele. <laughs> Dla mnie to jest godzina, bo łącznie trwa z półtorej, ale tak już jak oglądamy rzeczywiście ten film, po którym mamy umrzeć, to znaczy my nie, no bo wiadomo, że to tylko fabuła i wymysł, ale generalnie no to powinno być dzieło, które faktycznie chociaż przemontowane jest tak, że w jakiś sposób przeraża, że może nam zaszczuć podskórnie takie właśnie uczucie, że my możemy po tym faktycznie się jakoś dziwnie poczuć. Tam też się mówi, że są tam pewnego rodzaju symbole, przebitki, które gdzieś tam działają na podświadomość czy na świadomość, że ma to po prostu się zakorzenić w nas, że ma to przerazić, że może i nie umrzemy po tym, jak ci rzekomi widzowie, którzy to obejrzeli, zginęli, ale och, że będzie to, wiecie, mocne, kurde. No ale jest to takie mocne, że walczyłem, by nie zasnąć. To, co najmocniejsze w tym filmie, to zdecydowanie wiewiórka, która się pojawia w formie animacji poklatkowej. Ja nie wiem, co to miało być, ale może już budżetu zabrakło, a zresztą no chcieli się odnieść do tego, że jesteśmy trochę w innych czasach, tam kilkadziesiąt lat wstecz i animacja poklatkowa była jedną formą, którą się używało na pewno częściej niż teraz, aczkolwiek no jakościowo to jest straszna bieda, jeżeli chodzi o jakieś tam demony, cuda, paranormalia, no to są właśnie jakieś dziwne tylko przebitki w montażu, że wymake-upowali kogoś, zrobili ciemniejszy kadr oświetleniowo i generalnie poza tym to baba chodzi po lesie i brat chodzi po lesie i machają kijkiem i jakieś czary mary z księgi wydobywają.
Nie wiem nawet, jak o tym mówić i co o tym mówić, bo jest to tak nijakie, jest to tak żenująco zrealizowane, że gdyby to chociaż miało fabułę, to mogłoby być takim naprawdę niszowym właśnie filmem do kin studyjnych, coś w tym stylu. Natomiast stylu to żadnego nie ma akurat generalnie, więc po prostu taki walk po lesie, spacerek, fajna przygoda, tylko że mniej fajna, jak cię ktoś w klatce zamyka, jak chcesz diabła wywoływać z czeluści piekielnych, a tak naprawdę to udajesz, że chcesz, bo chcesz brata pocieszyć. I brat nie jest pocieszony z całą pewnością, szczególnie jak się prawdy dowiaduje. I potem dalej chodzą i się nic nie dzieje i po prostu... Ojej, ja bardzo lubię found footage. Format dokumentalizowany, wpleciony właśnie gdzieś w ten film, który my oglądamy, film w filmie, jest jak najbardziej spoko pomysłem, tylko to musiałoby mieć jakąkolwiek ciekawą narrację albo jakiekolwiek tempo, żeby chociaż troszeczkę się wgryźć pod tę skórę, żeby jakkolwiek widza zainteresować. A tak naprawdę jedyne, co mnie zainteresowało, to kiedy napisy końcowe. Na całe szczęście, chociaż praktycznie nigdy tego nie robię, bardzo rzadko się to zdarza, jest to zupełny wyjątek od reguły u mnie, ale była funkcja w odtwarzaczu, żeby dać na dwa zero i w połowie filmu z niej skorzystałem. I <laughs> nawet na dwa zero to jest kurwa nudne. I tylko dlatego o tym mówię, żeby wam powiedzieć, że nawet właśnie gdy na dwieście procent to leci, to tam nadal się nic nie dzieje. Oni po prostu szybciej chodzą, śmieszniej to <laughs> wygląda, ale to jest takie absolutne gówno. Postaci nie ma żadnych, to znaczy są te główne, które są tak napisane, że wcale, więc w ogóle nas nie interesuje, co się stanie z tymi ludźmi, nie interesuje nas ich historia. Jest ten motyw psa, który jest, mam wrażenie, tylko pretekstem do chodzenia po lesie. No wygląda to tanio, ale to jeszcze bym przeżył, natomiast no jeżeli jedynym punktem zaczepnym tutaj w formacie grozy, który wiecie, jest taką silną grozą, że przecież widzowie umierają od obejrzenia, to są patyki w lesie i to jest książka, w której ktoś coś namalował kredką albo markerem, serio. No żeby chociaż taki jeden jakiś punkt był, taki tyci zaczepny, że coś tam faktycznie troszeczkę wyrwie z kapci, podbije to ciśnienie, nie? Że gęsia skórka, chociaż no trochę, chociaż jakieś pojedyncze sekwencje sceny. No nie no, no po prostu to jest takie badziewie. Widziałem kilka pozytywnych opinii o tym filmie, że właśnie dużo symboliki i tak dalej, że się podobało. Szanuję, natomiast ja kompletnie w tym filmie nic dla siebie nie widzę i mnie nic nie zaintrygowało. Dla mnie to jest po prostu kapitalna forma nudy, więc jeżeli chcecie sobie jakąś kołysankę do snu odpalić w formie wideo, to jest to jak najbardziej dobra pozycja. Część albo większość może i nawet się bardzo mocno pewnie od tego odbije, ale jeżeli chcecie sprawdzić na własnej skórze, to gorąco nie polecam, ale no może ktoś jest masochistą. Natomiast jasne, będą te osoby, którym się podoba i skontrastują to z moją opinią. I tutaj zupełnie szczerze mówię, z ręką na sercu, jestem ciekaw, jeżeli komuś się podobało, to co się podobało i dlaczego, to napiszcie mi w komentarzach, bo chętnie skonfrontuję te odczucia właśnie, bo jak ja lubię jakieś niszowe filmy, które są inaczej zrealizowane, które nie są jakieś mainstreamowe, komercyjne, To w tym widzę tylko zmarnowaną taśmę filmową, no i tyle tak naprawdę. Oczywiście to nie było pewnie na taśmę kręcone nawet, tylko tam pomontowane tak, żeby to tak wyglądało, ale może było, ale chyba nie. No nieważne, sęk w tym, że marnotrawstwo czegokolwiek, pamięci czy taśmy. Nie jestem w stanie więcej nic powiedzieć o tym filmie, bo dla mnie jest ono niczym i nie ma żadnej fabuły. Poza jakimś punktem wyjściowym, który jest pretekstem i z tego dopiero można by coś kręcić, ale mam wrażenie, że tutaj to kręcono te półtorej godziny właśnie aż się skończyło i tak naprawdę niczego to nie opowiada. A już na pewno nazywanie tego właśnie w tym podtytule, czy tym rozszerzeniu tytułu, że jest to jakiś najbardziej śmiercionośny horror, który kiedykolwiek powstał, to, to już kurwa Buka była bardziej śmiercionośna niż to coś, więc no bardzo mocno na wyrost, bardzo mocno się hypuje i tytułem, i tym wstępem, tylko po to, żeby potem dostać zupełne nic, zupełnie nudne, usypiające nic. I nie mam też nic więcej do powiedzenia o tej produkcji, przykro mi, ale podejrzewam, że Kiełbasiano zrobił to celowo, bo skoro już to obejrzał, to wiedział, że ja też się pomęczę i pewnie niewiele więcej by miał do powiedzenia o tym. Ale jeżeli masz jakieś inne ekskluzywne <laughs> wnioski na temat tego filmu, no nie wiem, bo może ci się podobał, w sumie nie gadaliśmy o tym wcześniej, to dawaj znać w komentarzach generalnie, co sądzisz. A jeżeli ktokolwiek inny miał jeszcze z was okazję to kiedyś gdzieś no, natrafić na ten film i obejrzeć, podzielcie się spostrzeżeniami, a jeżeli nie, to ja gorąco nie polecam, ale jak chcecie, bo was kusi, korci, to nadróbcie i powiedzcie, co sądzicie. A może wiewiórka w animacji poklatkowej jednak was przekonała. Natomiast dla mnie jako taki found footage'owo dokumentalizowany, okultystyczny horror, to się nie spełnia w żadnym z tych aspektów, więc... Bo ja generalnie lubię takie okultystyczne rzeczy, ale no w tym filmie nie polubiłem. Tyle ode mnie. Jeżeli chodzi o ocenę, dwa na dziesięć. No jedynki nie postawię, bo to nie Rekinstein i Birdemic, ale serio, no jedno z najgorszych, nudnych główien, jakie widziałem w swoim życiu, więc tyle ode mnie. Żadnej puenty tutaj dzisiaj nie będzie. Kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie hashtag nuda las Blair Witch Project z temu. Nie mam chyba nic więcej. Jeszcze możecie dorzucić ten tytuł oryginalny, czyli Antrum i tyle. No i <laughs> dziękuję za uwagę. To, to był materiał z dupy, ale tak samo jak film. Także pozdrawiam kiełbaskę. Dzięki za wsparcie, za polecajkę jak zwykle mniej. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Strzała.